Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gameplayów z gry Star Wars Jedi Upadły Zakon. Ja jestem Gromczak i wspólnie z wami pogram dzisiaj właśnie we wspomnianą grę. Życzę wam wszystkim miłej zabawy i miłego oglądania. Jeszcze szybciutko przypomnę o zostawieniu łapeczki w górę pod filmem, jeżeli będzie się wam podobał, a także subskrypcji na kanale, jeżeli lubicie tematy gier. Przypomnę także, że w każdy poniedziałek i każdy wtorek streamuję na żywo różnego rodzaju gry fabularne, a także w piątki i soboty pojawiają się gameplaye bądź inne filmy o tematyce growej.
Chodź, BD.
Także serdecznie zapraszam Was na mój kanał, a teraz już nie przeszkadzam. Bawmy się w kolejnym odcinku. Zapraszam.
Do dzieła, BD.
A więc mamy tutaj do odblokowania nowe drzwi. Jeszcze tutaj nie byliśmy.
Śmierdzi tu starym olejem. Nie mały, nie ty. To ta woda.
Woda śmierdzi starym olejem. O, echo mocy.
Tunel został nagle zalany. Jak to się mogło stać?
Jak to się mogło stać? Jak do tego doszło? Nie wiem. W każdym razie idziemy dalej. Tak, to chyba jest ten statek.
Widzisz? Nie tylko Imperium musimy się przejmować.
To chyba ten sam statek, którego widać było z daleka. Ten Venator, czy jak on się tam nazywa. W poprzednim odcinku mogliśmy poznać jego nazwę. Wow!
Mieszkańcy wznieśli ten pomnik klonom z Venatora. Szkoda, że nie znali prawdy.
Patrzcie! Czy to są hełmy klonów? Trochę podobni do szturmowców, ale to są hełmy klonów z wojen klonów, ale super nawiązanie do filmu, do wydarzeń z filmów, do wydarzeń z animowanych seriali. Naprawdę ekstra sprawa. No, postarali się. Naprawdę graficznie tu jest super. Klimat Gwiezdnych Wojen także super, ale modele postaci no średnio wyszły. Co to było? Użyj radia.
Ja chcę użyć radia. Halo, tu się pojawiła przez chwilę opcja użyj radia. Dlaczego nie mam już tej opcji? No nieważne, spróbuję jeszcze raz. Czasami się pojawiają właśnie jakieś takie opcje, które po sekundzie czy dwóch znikają jakby. Nie wiedzieć czemu.
Hej, Greeze, zajęty?
No, próbowałem obejrzeć. Wiesz co, nie jestem zajęty, nigdy. Więc trzeba ci czegoś?
Stoję przy dwóch rozbitych statkach. Chyba nie tylko tobie wiatr dał się tutaj we znaki.
Hej, dopiero teraz to pojąłeś? Gdzieś ty się uchował? Przecież lepszych ode mnie nie ma.
No, tak, chciałem powiedzieć dzięki.
Wiesz, no, nie ma za co, młody, ale muszę lecieć. Mam sprawę, więc na razie.
Nie wiem, o co tutaj zbytnio chodziło. O coś jest, ale chyba nie mogę pod wodę zajrzeć. Skrzynka, ale nie mogę pod wodę zajrzeć. Być może w późniejszym etapie gry będzie można tutaj przyjść. W każdym razie jest tutaj ten wielkolud. Wypadałoby się go pozbyć chyba. O, kolejna skrzynka. Koziołek, matołek. Jakieś cmentarzysko statków?
Ej, Bidi, idziemy!
Trochę jak na Brakce. Gdzie idziemy? Żadne idziemy, ja tutaj zwiedzam. Może jakieś echo mocy czy coś. Po to tyle zrobili miejsca, że na pewno są jakieś znajdźki. Ale chyba jednak nie tym razem. Dobra, idziemy się pozbyć tego wielkiego cosia. Dawaj. Nie umiem się z tym bić, ale dawaj. Dawaj, ładnie. Okej. Udało się. No dobra. W miarę umiem się z tym bić. Trochę to głupio zabrzmiało, nie umiem się z nim bić, a pokonałem go bez otrzymywania jakichkolwiek obrażeń. O, tam jest jakaś linka. Mogę tu wejść? Na pewno tu mogę wejść. Co tu jest?
Na pewno nie jest to droga do mojego celu. Więc musi tu być jakieś echo mocy albo coś innego. Dokładnie tak. O kurczę.
Czaszka Zeffo musiał zginąć lata temu w jakiejś strasznej katastrofie. Sonda szpiegowska. Obserwują nas.
Kurczę, nie mogę wyczuć, kiedy strzelę. O, poszło. Dobra, załatwiona. Sonda szpiegowska. Op. Oż ty. No, dawaj. Na razie. Głupia sonda. Tutaj jest skrót. Odblokuję sobie ten skrót. Ładnie. Kolejna sonda, nawet dwie. Au. Poszła. Ode mnie. Kolejne dwie. Ładnie. Jakie wow. Co widzisz, BD-1? Co tutaj mamy?
A trzecia z trzech esencji mocy. Esencji zdrowia. O kurczę, to nawet nie moc, a zdrowie mi się podniosło.
Dowódca zginął od świetlnego miecza.
A to wspaniale. Ja jeszcze tylko cofnę tutaj kamerkę. Wydaje się, że wszystko odkryłem. Co tu się stanie? Aha, tutaj trzeba to wyłączyć w odpowiednim momencie, ok. Myślę, że jest ok.
Naprawdę super, BD.
Pewnie, że super. Nie, BD, nie przełączaj. Jesteśmy w jakiejś teraz fabryce. Czy to jest cały czas ten statek? Ciężko powiedzieć. Wow. Dokąd jedziemy?
Chyba się zbliżamy. Zauważyłem to wcześniej. To uczucie na dnie żołądka. Myślałem, że to przez kuchnię Greeza. Robi się coraz silniejsze. Im bliżej jesteśmy, tym gorzej się czuję. To na pewno nic dobrego.
Imperialne wykopaliska. Wow. Dobrze to wygląda. Miejsce zapisu. Skorzystam. Mamy 2 punkty nauki, ale jeszcze je sobie oszczędzę. Ciekawe, co oni tutaj szukają. Czego oni tutaj właściwie szukają? Przeciążenie. A, to super, sprawia, że na dół poleci. Ciekawe, co tutaj Imperium szuka? Jakichś zasobów? Wiemy, że na Kashyyyk niewolili Łukich po to, żeby mogli dla nich pracować, ale też dla zasobów, jakie są na planecie Kashyyyk. Natomiast tutaj jakieś może tajemnice skrywa planeta Zeffo? Kto to wie? O nie.
Niewystarczająca siła.
O, skubany. Mogę go wyciągnąć z tego pokoju? Mogę. Ale z nimi dwoma aż.
Bezwartościowy Jedi. Powiadomienie o odbiciu.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie autoryzowano odejście.
Ładnie.
Napastnik unika ataków.
Dobra. A i dwóch naraz to trochę za dużo.
Jesteś zbędny. Naruszona spójność konstrukcji. Niewydajny człowiek.
O. Dawaj, dawaj. Oskubany.
Przeciwnik został trafiony.
Nie przewidziałem czerwonego ataku.
Twoje szanse na przeżycie są niskie. Bardzo niskie.
Boli.
Billy, potrzebny z tym!
Dawaj z tym. Ładnie. Udało mi się tego uniknąć?
Wciąż stawiasz opór.
Chyba miałem więcej szczęścia.
Nierozsądne. Cios krytyczny. Nie masz racji bytu.
Dobra. Jeden robot załatwiony.
Pożałujesz tego. Bezwartościowy Jedi. Pożałujesz.
Wow. Co my tutaj mamy? Ulepszenie, kolejne.
Chcesz wjechać po lince?
Wjechać po lince. Aha, czyli teraz będę mógł nie tylko zjeżdżać w dół, ale też wjeżdżać w górę.
Ten silnik da radę. Co ty na to?
Kilka już takich miejsc znalazłem, między innymi jedno było na Kashyyyk. To ciekawe. Użyteczne.
Teraz da się tam wejść.
Tędy chyba nie przejdę. Czyli tutaj mogę wskoczyć. Z powrotem już nie wskoczę. Ta linka jest za wysoko. Dawaj. Wracajmy szybko na posterunek. Aha, to jest punkt zapisu, a jeżeli zrobię w ten sposób, to co się stanie? No, przeciążyłeś? Aha, rozumiem. Dobra, wszystko już rozumiem. Tak.
Musisz to przeciążyć, Billy.
Okej. Jest super. Mamy to. Bierzesz ich. Nie trafił.
Nie ociągać się!
Ognia! Zrozumiałem. Chylił się! Zajmę się tym. Trafić go wreszcie! Nie uciekniesz! Nie trafiłem go!
Oj, teraz jest okazja.
A, trafiony! Jedi jest ranny. Nie odpuszczę ci! Dopisuję mu szczęście.
Rzuć mi z tym!
Masz tymy! Twoja kolej!
Ładnie.
Muszę przyznać, że jesteś szybki.
No więcej niż szybki. Ło! Widzieliście to? Prawie spadłem. Mogę tutaj coś zrobić? Nie można teraz wezwać windy. Ciekawe dlaczego. Czyli tędy muszę iść. Przydałby się punkt zapisu. Tu coś jest. Miejsce mocy. Echo mocy. Znaczy się. Tędy można wejść lub iść tamtędy. Gra mi nakazuje iść tamtędy, ponieważ jestem za tą kratką, z którą walczyłem z robocikami. Au, tu jest. A, ładnie.
Co to?
Strażnik Zeffo. Pamiętamy ich. Byli bardzo trudni przeciwnicy. Grobowi strażnicy, tak. Ja się chyba muszę uleczyć.
Rzuć mi z tym, BD.
Nie mam pojęcia, gdzie jestem i co tutaj jest. O nie, to ten.
Znalazłem cię. Nie umiesz nic innego oprócz uników?
Ja się z nim w ogóle nie umiem bić.
Więcej! Pokaż mi więcej!
W ogóle się z nim nie potrafiłem bić.
Nie ma co się śpieszyć. Nie mów, że to już koniec. Tak, opieraj się. Nie dam. Nie trafisz już kolejny raz. Zetrę cię w pył.
Ha, jesteś słaby. Stań i walcz. Cierp, Jedi. Wykrwaw się wreszcie.
Ej, Bidi!
Muszę go jakoś wyczuć.
Jesteś słaby.
W ogóle go nie mogę wyczuć, patrzcie.
Nie zabijesz mnie!
Dobra.
Będziesz krwawić. Bój się. Nie opieraj się! Zetrę cię w pył!
Okej. Pokonany. Powiem wam, to jest najtrudniejszy przeciwnik, z jakim się do tej pory mierzyłem. Dwóch takich spotkałem i dwóch mi sprawiło ogromny problem. Nie umiem się z nimi bić. I ciężko chyba będzie mi się nauczyć. O, tędy można na pewno wejść. A jak? Wyczujmy echo.
Załatwię go. Potwierdzam.
Niszczycielskie sroki.
Ścigam intruza.
A tutaj jest i miejsce zapisu. Tylko jak do niego dojść? Powiedzcie mi. Pewnie tutaj muszę zaskoczyć. A jak? I tu. No nie. I po lince. I teraz trzeba się cofnąć. Tutaj jest miejsce mocy, znaczy echo mocy. Nie wiem, czemu ja to nazywam miejscami mocy. Kojarzy mi się to strasznie z Wiedźminem.
Moi ludzie podwoją wysiłki. Wejdziemy do środka, oficerze Krej.
Może dlatego, nie wiem. Okej. Odkrywanie reliktów. Jest i miejsce zapisu. Myślę, że to jest dobry moment, by zakończyć dzisiejszy odcinek. Jeżeli film się podobał, przypominam Wam o zostawieniu kciuka w górę, a także o subskrybowaniu mojego kanału, żebyście mogli być na bieżąco z nowymi filmami, z nowymi odcinkami gameplayów, a także ze streamami na żywo. Przypominam Wam, że streamuję 2 razy w tygodniu, w poniedziałki i wtorki jest najczęściej. Może się to w przyszłości zmienić, ale na dzień dzisiejszy są to poniedziałki i wtorki w godzinach popołudniowych.
A także gameplaye pojawiają się w każdy piątek i sobotę. Także zapraszam serdecznie wszystkich, którzy lubią takie klimaty, lubią tego typu filmy, a ja będę się już z wami żegnał. Dziękuję bardzo za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy kontynuowali zwiedzanie, eksplorację tajemniczych wykopalisk Imperium. Dowiemy się, czego tutaj szukają, zobaczymy, czy uda nam się coś ciekawego odkryć, a może spotkamy jakiegoś silnego przeciwnika. Tego dowiemy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej!